Witajcie na kanale Kot Psot. Dzisiaj przedstawię Wam kilka rodzajów szczotek do pielęgnacji. Mam nadzieję, że Wam to pomoże w wyborze odpowiedniego narzędzia dla Waszego pupila. Pierwszym narzędziem, które chciałem Wam przedstawić, jest to Furminator. Służy on do usuwania mm, nadmiaru podszerstka i sierści. Warto zwrócić uwagę, że nie powinno się go używać więcej niż raz, dwa razy w tygodniu, gdyż może to uszkodzić strukturę włosa i zmarnować i zmatowić sierść. Ten model ma też funkcję łatwego oczyszczania sierści. Po prostu jak się już tu sierść nazbiera, wystarczy wcisnąć przycisk do góry i ta sierść będzie odchodzić. Regularne używanie znacząco zmniejsza ilość wypadającej sierści na meblach i podłogach, choć każdy posiadacz kota wie o tym, że jest to misja po prostu niemożliwa, aby usunąć wszystkie koty kotów, aby nie latały po domu. I niektóre koty, trzeba warto zwrócić na to uwagę, że niektóre koty mogą stresować się czesaniem furminatorem, dlatego najlepiej zacząć od miejsc, które lubią, na przykład okolice karku lub głowy, a także też posiłkować się na przykład ulubionymi smaczkami dla odwrócenia ich uwagi. Dzięki temu właśnie będziemy mogli oswoić powoli zwierzaka z furminatorem. Może uda się przedstawić, że akurat mamy tutaj jedną gwiazdę wieczoru. Czesanie. Zajęty jedzeniem jest akurat, więc może ty, Montek, podejdziesz? No, trochę sierści się nazbierało. Potem wystarczy wziąć do przodu to, tak jak tu wcześniej mówiłem. To wtedy będzie można wtedy z łatwością zdjąć. Drugą szczotką, którą chciałem Wam przedstawić, jest to szczotka nadająca się do codziennej pielęgnacji. O, Montek, będziesz akurat przykładem. Szczotka jest dosyć tyle wygodna, że ma plastikowe zabezpieczenia, co chroni kota przed zadrapaniem go podczas czesania. Ma krótkie, zagięte igły, co pomaga właśnie rozczesać sierść. Plus jest bardzo wygodna, gdyż ma mechaniczny system usuwania sierści ze szczotki. To bardzo pomaga ją utrzymać w czystości. Teraz to raczej nie zobaczymy, bo Montek ma dosyć wyczesaną tą sierść, ale można Chopinie. Należy kota delikatnie czesać, żeby go nie uszkodzić. Najlepiej dać smaczki wcześniej, żeby mógł sobie spokojnie siedzieć i nie był zestresowany. Zobaczcie, potem się przyciska ten przycisk i ile sierści zostaje. Dosyć, dosyć wygodne, gdyż łatwo, pozosta- łatwo utrzymać taką szczotkę w czystości.
Kolejnym narzędziem do czyszczenia sierści kota jest gumowa rękawica. Najbardziej nadaje się do kotów krótkowłosych oraz dla kotów, które nie lubią tradycyjnych szczotek oraz do czesania lub furminatorów. Czesanie tą rękawicą jest mniej stresujące dla kotów, gdyż bardziej kojarzą to z głaskaniem niż z... i dzięki temu są bardziej odprężone. Zobaczcie. Ostatnią szczotką, którą rzadziej trochę używam, jest pudlówka. Ona ma cienkie, zakrzywione igły, dzięki czemu, dzięki czemu dobrze rozczesuje splątaną sierść i kołtuny. Nie posiada ona zabezpieczonych igieł, dlatego podczas czesania warto uważać, aby nie podrażnić skóry kota. Na koniec bardzo ważna uwaga, aby częstotliwość czesania stosować do rodzaju sierści kota, mając na uwadze, że koty z krótką sierścią powinny być rzadziej czesane niż koty z długą sierścią. Warto też zwrócić uwagę, że każdy kot jest wyjątkowy i posiadają unikatowe charaktery. Niektóre koty odrzucają dedykowane narzędzia na rzecz szczotki do włosów dla ludzi. Tak jak zamiast na przykład drapaka za pięćset złotych, który się dla nich kupi, bardziej wolą zabawę w kartonowym pudle po drapaku. To na ten moment wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka i suba. Również możecie dać w komentarzach, jakich Wy szczotek używajcie. No i trzymajcie się. Cześć!